Hello, jest jakaś 23.
Yeah. Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to De Niro.
No,
But I'll be hood forever.
wyjeżdżam jutro do Stanów.
I'm the new Sinatra. And since I made it here, I can make it anywhere.
Wszyscy się pytają, czy się denerwuję.
Yeah, they love me everywhere. I used to cop in Harlem.
No, chyba może teraz dopiero zacząłem.
All of my Dominicanos right there up on Broadway.
Nie wiem.
Pulled me back to that McDonald's. Took it to my stash spot, 560 State Street.
Cały czas miałem luz, a teraz nie wiem, jakoś.
Catch me in the kitchen like a Simmons whipping pastry. Cruising down 8th Street, off-white Lexus.
Będę nagrywał takie vlogi.
Driving so slow, but BK is from Texas.
Vlogi właśnie z Ameryki.
Me, I'm out that Bed-Stuy, home of that boy Biggie.
Ten jest jeszcze z Polski. Mam nadzieję, że uda mi się nakręcić to co chciałem.
Now I live on Billboard, and I brought my boys with me. Say what up to Tata, still sipping my tie, sitting courtside, Knicks and Nets give me high five.
Chciałem nagrać otwieranie koperty i na każdym lotnisku coś, może w samolocie.
Nigga, I be spiked out, I control with referee. Tell by my attitude that I'm most definitely from, hey.
Zobaczymy. Vlogi będę chciał nagrywać co 2 tygodnie. Tak jak mogę się kontaktować z Polską. Będę opisywał mniej więcej, wiecie, jak mi tam się żyje. Czy umieram, czy nie. <laughs> Czy zobaczymy.
No.
No i nadszedł czas pożegnań i to było właśnie na 25-leciu firmy, gdzie żegnałem się z siostrami i to była taka ostatnia chwila, żeby się jeszcze pożegnać i pogadać.
I made you hot, nigga. OG at a Yankee can, shit, I made the Yankee in the Yankee can. You know I bleed blue, but I ain't a green but I got a gang of niggas in my welcome to the melting pot.
Spędziłem, myślę, ten czas bardzo fajnie, bardzo miło mi było później,
Corners where we selling rock. Africa been by the truck, home of the hip hop. Yellow cat, gypsy cat, dollar cap, holla back.
że tak mogłem z nimi pogadać.
For foreigners, it ain't fair.
To wszystko odbywało się na 19 dołku, na polu golfowym, no i później już tylko rano leciałem dalej do Warszawy z Poznania.
They got how to stories. Make it. Half of y'all won't make it. Me, I got a plug special ed, I got paying LeBron, I'm paying Dwyane Wade. 3 dice CeeLo, 3 card Marley. Labor Day parade, rest in peace Bob Marley. Statue of Liberty, long live the World Trade, long live the King, yo. I'm from the Empire State.
W Warszawie zatrzymałem się jeszcze, żeby kupić ostatnie pamiątki, coś zjeść. No i wsiadłem do samolotu, do Dreamlinera, do Chicago.
Welcome to the bright light, baby.
W Dreamlinerze można było używać telefonów. Cała rozrywka stała na wysokim poziomie. To jest już Chicago. W Chicago mnie spotkało wiele różnych śmiesznych rzeczy, począwszy od tej oto toalety, która miała wysuwaną folię, żeby...
Girls going bad, the city's
Z Chicago leciałem do Minneapolis i zjadłem taką śmieszną kolację już w tej rodzinie. Rodzina mnie ciepło przyjęła. Śmieszna kolacja, bo się składała z takich biszkopcików i sera. Następnego dnia pojechaliśmy pozwiedzać miasto Minneapolis, bo oni tak to nazywają.
And oh.
W mieście spotkałem wiele różnych śmiesznych rzeczy, na przykład ta oto ściana, czy takie przejścia nadziemne, ponieważ one podobno umożliwiają przejście podczas zimy, bo podczas zimy czasami drogi są nieprzejezdne, wszystko się dzieje na ziemi i trudno jest przejść po prostu pomiędzy budynkami i przechodzą pomiędzy budynkami nad drogą. To jest najstarsza bazylika w Minneapolis, to jest, no, wygląda jak nowa. Śmieszny budynek z takim uśmieszkiem szklany. Tam, gdzie zaparkowaliśmy, oczywiście było kino, gdzie był polski festiwal.
I said I'm living in a lost generation. I said I'm living in a lost generation.
Później pochodziliśmy sobie po właśnie takich mostach i tamach po Mississippi i poszliśmy do restauracji, gdzie dostałem właśnie taki talerz z pizzą na dwóch piętrach. W ogóle właśnie przy tym mogę wspomnieć, że tam bardzo łatwo nawiązują kontakty z kelnerką. Od razu zaczęli się przedstawiać, że ona jest z Caroliny, a on jest z Florydy i przedstawiali się naprawdę bardzo długo i dopiero później przeszli do sedna sprawy, czyli do zamówienia jedzenia. W Minnesocie na bardzo wysokim poziomie jest postawiony sport. Mają wszędzie areny i miejsca, gdzie mogą grać w piłkę jakąkolwiek, czy to właśnie jest football, soccer, czy po prostu hokej. Hokej jest najwyżej tam postawiony, tutaj właśnie jest arena, gdzie grają w hokeja, oni są bardzo dobrzy w hokeja.
Yeah,
Wieczorem jeszcze bujaliśmy się po galerii handlowej, a to już jest Mall of America. To jest potężne, największe w Stanach centrum handlowe.
Say, I'm living, I'm living, I'm living life.
Mall of America jest oczywiście centrum rozrywki, potężne, z takim małym Legolandem i ogólnie całe centrum handlowe składa się z wielu fajnych, śmiesznych sklepików i także większych sklepów. Na przykład tutaj macie takie łóżko relaksujące, gdzie po prostu chłopak zasnął. Po prostu zasnął. I tyle. Czy dalej sklep z cukierkami, gdzie od razu można kupić koszulki i wszystko tej marki z samych cukierków, bo te cukierki podobno są bardzo dobre i się fajnie sprzedają. Na drugi dzień poszliśmy już sobie z Nohem na dzielni i graliśmy sobie na kompie. Byłem też również w szkole. Szkoła jest bardzo dobrze wyposażona. Później pochodziłem z moim bratem po dzielni. Poznałem fajnych znajomych. W tym oto pudełku jest mleko. To jest 1 galon, to jest 4,5 litra, to jest mega dużo. Później spędziłem czas jeszcze z bratem i było naprawdę fajnie, puszczaliśmy sobie muzykę i tak dalej. Na drugi dzień pojechaliśmy z bratem do parku rozrywki, gdzie spotykają się wszyscy na raz do roku. To było mięso aligatora, tak właśnie, mięso aligatora. Święta i palący się lód i jakieś kurcze ryby. Nie, fajny, fajny dzień ogólnie tam spędziliśmy.
Behind the hashtag sign. I won't forget you, but I may forget your name.
Na tym samym festiwalu można było kupić wszystko. Od traktora przez samochód po łódź. Naprawdę było fajnie.
Ringing, can you tell me when you're stoked to start?
Teraz już jest powrót, wracam właśnie do domu i niedługo będzie kolacja. Bardzo fajny dzień dzisiaj był. Mam nadzieję, że kolacja będzie równie udana, ponieważ będzie grill. Enjoy!
To nie jest ta kolacja, o której mówiłem i nie mieliśmy grilla, ale było naprawdę fajnie, fajnie się z nimi rozmawiało.
Break me down, dirty jokes, watch me dear and say what you wanna know. Beauty lies within the eyes of
No, to był pierwszy vlog. Taki nietypowy vlog, bo głównie zdjęcia. Myślę, że w takiej formie go utrzymam, bo no wiecie, trudno jest pstrykać fotki tak przy publice. Nie wiem, ja nie umiem. Trudno jest pstrykać fotki, a co dopiero prowadzić vloga takiego typowego z kamerą, tak jak teraz trzymam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Za 2 tygodnie, może wcześniej, zrobię kolejny filmik, bo to jest film po 4 dniach. Ja tam będę miał jeszcze jutro. Codziennie coś się dzieje, więc wiecie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie łapkę w górę. <laughs> Jejku, nigdy nie prosimy o łapki w górę. Na razie. Jestem w swoim pokoju. Dużo osób chciało zobaczyć mój pokój. No to pokażę. Nie będę taki. To jest mój mały, skromny pokoik. Fajny. To jest moje całe biurko. Tutaj pracuję nad filmem. No. Hello, Riley. To jest świetny piesek. Świetny. Co powiesz?
I won't forget you, but I may forget your name.
Powiedz widzom. Jest świetny, skacze non stop.